Siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj otworzymy parę tam paczek jakichś brązowych i dobra. Tylko weźmiemy sklep. Tam otworzymy, nie wiem. Tą paczkę otwórzmy. Coś pewnie słabego będzie, jak znam życie. I no mówię, będzie coś słabego. Biorę jedynie te kontrakt i wyślij do brązowych. Dobra. I resztę sprzedajemy. I jedziemy z kolejną paczką. I co będzie? No, taki bym powiedział, ale zawsze biorę te takie. Dobra, to damy do klubu. Też. I tu też, a resztę sprzedamy. I dobra. Już tam parę może paczek będzie. Nie wiem. <clears throat> Trochę hajsu już straciłem, ale nadal mam jeszcze dużo. I co będzie? Jest jakiś słaby. Dobra, to damy sobie do klubu, to też. I to też. I to też. A resztę sprzedamy. Jeszcze otworzymy, nie wiem, jedną za 750 i jedną za 400. I uwaga, co będzie. Jak zwykle słabe, ale mamy dużo kontraktów. A to nawet dobrze.
O, dostałem pieniądze. Już myślałem, że jakieś fajne koszulki. Użyj karty. Dobra, resztę sprzedajemy. I czekajcie, bo... O, dobra. I sobie resztę sprzedajmy. I jeszcze otworzymy tam z jedną paczkę. Teraz otworzymy ostatnią paczkę. I co będzie? Co będzie, co będzie, co będzie na zakręcie? Powiedziałbym, że tak średnio tu jest, bo to sobie dodamy, ale jakiś srebrny trener jest, to może też sobie dodam. I to też sobie dodam. I to jest już, i tu może jeszcze otworzymy jedną paczkę, ale to nie wiem. No nie, nie otworzymy. To już jest na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka w górę i cześć.